Ja wiem, że brzydkie słowa. Idzie się i patrzy, i przygląda, i widzę, jaka ta wiocha jest zajebista. Każdy, kto stąd ucieka, jest po prostu dezerterem. Minąłem kilka takich ładnych rzeczy, to już nie będę cofał. Nie będę wracał. Przypadek, bo szukam dwóch rudych zbiegów. Pomimo śniurka, dwa rude zwiali. Taki pan znajomy mnie podrzucił tak do bliżej centrum wiochy. Idę i po prostu, <laughs> no kurwa, to tylko jeszcze taki potoczek by się przydał. Ale piękniuśnie i słońce. Tam na ruderki nie zwracać uwagi, ale ile tu pracy jest włożone. Wy to widzicie? Ludzie. Przecież, aha, i jeszcze jakieś, dobra, nie powiem nazwiska. Rudy na stołku premiera chce to wszystko opierdolić dla Niemca. <laughs> Oddać. Spójrzcie. No, jak zrobili, tak zrobili, ale tak, barierki, poręcze, droga, chodnik. No po prostu, kurwa ty, bogactwo dla bogactwa. Jak jakiś Szwab albo Francuz, a nie daj Boże inżynier z Afryki zobaczy, to się zaślinią, sukinsyny. Kurwa, przez przypadek, złośliwy przypadek, ale oglądam piękne rzeczy. No, <laughs> normalnie jak diamenty, jak rosa na trawie, no, o poranku, diamenty, perły. Patrzcie, ile pracy. Cicho, cicho. Nie. To nie ta ruda, ta baza. Się o jedną rzecz boję, że jak ona pociągnie w jedno, to ten w drugą, kurde, że zostanie rudy na ulicy. Jak Himilsbach z angielskim. Ale ja ich normalnie obiorę ze skóry i powieszę, żeby schła. Ogolę futra z dupy i z jajek, żeby im było wstyd chodzić. Dobra, co ja im zrobię, to potem. Ale podziwiajcie, podziwiajcie, zobaczcie, jak to jest pięknie. Ile tu pracy poszło. Ja pierdzielę. Amen, panowie i panie.